Hej, witaj, witam was na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy z nowej gry serię. Znaczy najprawdopodobniej serię. To zobaczymy, jak się film przyjdzie, ale no, tutaj mamy BeamNG Drive. Zrobiłem taką trasę i ogólnie będziemy przez tą trasę po prostu przejeżdżać, ale ja będę mierzyć czas na telefonie i będę pisać wam czas i zobaczymy, które auto wyjdzie najszybciej. Znaczy pojazd w zasadzie. Bo to, od czego zaczynamy, to nie jest żadne auto, to jest prędzej quad 8x8. Ale przejdźmy do mapy, więc zacznijmy jechać. No i tutaj ogólnie zrobiłem siatkę. O, ten timer. No i tutaj zrobiłem siatkę, aby nie dało się oszukać jakby i przejechać tędy. I tutaj trzeba zrobić taki niebezpieczny zakręt. Bo jak się tu wpadnie, to się już nie da praktycznie wyjechać z tego. Tutaj paliłem gumę wcześniej tam, więc no miałem problem lekki. Ale to driftuje, gdy się skręca. Dobra, no i jedziemy. No i dobra, tutaj mamy ogromną dziurę z ogromnym mostem, więc jak się z tego mostu spadnie, no to koniec. Tym złomem jest trudno strasznie sterować. O! I dobra, udało nam się przejść tym gruzem w, to uwaga, 58 sekund i 14 setnych sekundy. Więc przechodzimy do następnego pojazdu. Dobra widzowie, mamy nowe auto. Postanowiłem wziąć trójkołowca, który zbiera śmieci, więc 3, 2, 1, go. Dobra. No tutaj jest tak jak wcześniej, mamy siatkę, mamy to coś. Ej, to jest szybkie, to jest szybkie, to trzeba rzeczywiście uważać tym razem. Myślałem, że to będzie bardzo wolne, a co jednak... Myślałem, że to będzie wolniejsze od quada nawet. Kurde, szybkie to. Dobra, ale idziemy. O kurde, kurde. Nasz kibel naśmieci się. No nie, uu. A, no i zapomniałem wspomnieć, że na każdym pojeździe mamy po jednej próbie, więc niestety, ale dyskwalifikujemy tego grata. Dobrze widzę, i tym razem wziąłem pięcioosobowego pick-upa i to w dodatku w wersji podłużonej, że jest dłuższa jakby. Więc 3, 4, start. Idziemy.
Kurde, szybkie to też. I tamten poprzedni pojazd został zdyskwalifikowany, a na końcu filmu pokażę wam się wszystkie czasy tych pojazdów. Więc zobaczy się, jak wszystkim pojazdom poszło. Dobra, jesteśmy już na tym moście. Myślę, że w przyszłości, gdy jakby ten film miał tak, nie wiem, z 500 wyświetleń, może więcej, to jakbym zrobił jeszcze raz, to już zrobił dłuższą tą mapę, ale mój komputer to trochę by tego nie przeżył. Ale dobra. No i dobra, mamy to. Przeszliśmy w 37 sekund i 2 setne. Więc teraz pora na kolejne auto. I dobrze, widzowie, tym razem wziąłem gorsze auto, ale w wersji ulepszonej, więc myślę, że dojdziemy dalej. No czemu u mnie tak deszcz nagle napierdziela? Sekunda.
6.5 hours later.
Dobra, okno zamknę. No i dobra, mamy tutaj... O, właź do tego złoma. I mamy tego grata, który pierdzi. Dobra, 3, 4, start. Zaczynamy od nowa. Tutaj, znowu. To szybkie strasznie. Ja w ogóle to jest drugi raz, kiedy w to gram, bo wcześniej sobie tylko chciałem zobaczyć, jak to jest, ale ja się nie spodziewałem, że jakby, no, pierwszy raz jeżdżę tymi złomami niektórymi. Auto, które ma najwyższy czas, wygrywa jakby, więc tutaj po tych górkach. I oto uwaga, przeszliśmy w 31 sekund, nieźle. Jak na takiego typu auto. A teraz przechodzimy do następnego auta. Dobra, widzowie, wpadłem na bardzo ciekawy pomysł. Co gdybym spróbował przejechać to tirem? Jeszcze załadowanym. 3, 4, go. Idziemy. To by było pewnie wolne, ale ciekawe, jaki będzie mieć wynik. Czy przegra, czy wygra. No. Na którym będzie miejscu? Kurde, tu przez to się ledwo mieści. Nie, do dziury wpadliśmy.
What the hell? Oh my God!
Dobra, coś z tym podziałem nie udało mi się uwolnić tą ciężarówkę. Więc teraz idziemy, sorry, że trochę ją zniszczyłem, ale musiałem coś z nią zrobić. No i dobra, teraz mamy najtrudniejszy moment. To bydle waży bardzo dużo, a ten most nie wiadomo, czy sobie poradzi. I jaki? No, <laughs> patrzcie na ten most. <laughs> Nie daje rady chyba. O! O! Coś się dzieje.
No to co, widzowie, co robimy? Dyskwalifikujemy? Napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza opinia, bo według mnie powinniśmy to chyba zdyskwalifikować, więc wywalamy to i dyskwalifikacja do ciebie. I dobrze, i teraz jako jedno z ostatnich aut postanowiłem wziąć takie auto bardziej sportowe. Ciekawe, jak sobie takie auto poradzi. Więc zaczynamy za 3, 4, go. Jedziemy. Jakie to szybkie. <laughs> Kurde. Gdzieś to będzie top 1 pewnie. A, to driftuje strasznie. Kurde, trudno tu będzie na moście. A może nie, może jednak nie. Strasznie się chwiał po terenie. I oto i uwaga, 33 sekundy i 17 setnych. Mi się wydaje, że to jest że pierwsze auto osiągnęło taki dobry czas. Chociaż jest możliwe, że jestem w błędzie. A teraz pora na najszybszego diabła prędkości. Dobra, widzowie, wziąłem najszybsze auto w BeamNG Drive bez modów, czyli Cinetę wyścigową. I to auto, ja raz nim jechałem i ono jest turbo szybkie. Więc zaczynamy za 3, 2, 1, go. O i jo, wrum, wrum. Dobra, nie, to hamuj, hamuj, hamuj. O, udało mi się jakoś z tego wyjechać. O, kurde, to było bliskie. Nie, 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 nie wywracaj się. Dobra, wrócę to, jeśli to nie problem. I 34 sekundy. Wiecie, co mi się wydaje, że to trzeba powtórzyć. Dobra, jestem na początku i 3, 4, go. Lecimy. Hamuj, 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 hamuj. O. I na maksa, na maksa teraz. Mamy chyba najlepszy wynik dotychczas. 28 sekund i 10 setnych. Więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc widzimy się w następnym odcinku. A, jeszcze wyniki. To proszę bardzo. No dobrze, widzowie. Zobaczymy się w następnym odcinku. Pa.